Serdecznie zapraszamy na nabożeństwa do Kościoła Nowoapostolskiego, aż Pan przyjdzie ponownie. Grudzień 2025 roku w Kościele Nowoapostolskim kształtują trzy nabożeństwa adwentowe oraz nabożeństwa bożonarodzeniowe i na zakończenie roku. Adwent z jednej strony daje okazję do refleksji nad wcieleniem Boga w Jezusie Chrystusie, a z drugiej nad ponownym przyjściem Chrystusa celem zabrania zboru oblubieńczego. Nabożeństwo w drugą niedzielę Adwentu w Kościele Nowoapostolskim przypomina, że Syn Boży stał się człowiekiem, aby wyzwolić ludzi z ciemności i niewiedzy. W Jezusie doświadczamy spersonalizowanego zbawienia. Swoim przybyciem wzywa On ludzi, aby opowiedzieli się za światłością i przeciw ciemności grzechu. Kazanie w trzecią niedzielę Adwentu w Kościele Nowoapostolskim opiera się na słowach Jana Chrzciciela. On, Jezus, musi wzrastać, a ja stawać się mniejszym. Jan Chrzciciel przygotowuje drogę Jezusowi, wskazuje na Jego znaczenie i jasno pokazuje, że wraz z Nim rozpoczyna się nowy etap w dziejach zbawienia. Pokora i skromność, które przejawiają się w słowach Jana Chrzciciela, mogą być dla nas przykładem. Jezus Chrystus powinien panować w nas, powinien nieustannie wzrastać w naszym życiu i stawać się dla nas coraz ważniejszy. W czwartą niedzielę Adwentu w centrum uwagi w Kościele Nowoapostolskim znajduje się oczekiwanie na ponowne przyjście Chrystusa. Jezus jest gwiazdą świecącą, poranną i synem Dawida, a więc Mesjaszem Izraela. Nie oznacza to jednak, że występuje w roli światowego władcy. Wręcz przeciwnie, jego postawa charakteryzuje się skromnością, a nawet ubóstwem. Jeśli oczekujemy ponownego przyjścia Jezusa Chrystusa, to wiąże się z tym to, że znajdujemy się w doskonałej wspólnocie z Bogiem. Podczas nabożeństwa w Boże Narodzenie w Kościele Nowoapostolskim zwraca się uwagę na to, że podstawą wcielenia Boga jest samo uniżenie Syna Bożego. Syn Boży nie pozostaje w sferze chwały Bożej, ale wkracza do świata ludzi i dzieli ich życie.
To, że stał się człowiekiem, jest również znakiem Bożej miłości do nas. Odpowiadamy na tę miłość, gdy nie realizujemy bezwzględnie własnych interesów, ale zawsze mamy na uwadze interesy naszego bliźniego. Miłość, jaką obdarza nas Bóg, skłania nas do odwzajemnienia miłości do Niego i miłowania bliźniego. Podczas nabożeństwa z okazji zakończenia roku 2025 w Kościele Nowoapostolskim jesteśmy wzywani, aby nie zapominać o tym, ile dobra wyświadczył nam Bóg. To dobro powinno być dla nas motywacją do tego, abyśmy też czynili dobro naszym bliźnim. W ten sposób również w kolejnym roku możemy realizować wezwanie. Czas, by czynić dobro. Serdecznie zapraszamy na nabożeństwa do Kościoła Nowoapostolskiego do czasu, aż Pan nasz Jezus Chrystus przyjdzie ponownie.